Tak wygląda. Fuck. Prowokuję ich pistoletem. Nie chcą do mnie przyjść. Baga mam? Nawet lepiej. Gdzie ty jesteś? Tu. Teraz jest tam. Tu. Ale przeładowanie. O Boże. Świetne. Chodź tu, chodź tu. Chodź do tatuśka. Umarłeś? Co? Nie żartujcie sobie ze mną. Chodź tu, chodź tu. Myślisz, że cię nie widzę? Mam oszukany celownik, dlatego cię widzę. A tu? <laughs> To jest dopiero oszustwo. I zabiłem ich. <laughs> O, kurczę. Dobre. Takie przeładowanie to ja uwielbiam. Mm, teraz mam oczka. Oczka to trzeci rodzaj klejnotów, jaki można spotkać w grze. Najwięcej ich będzie można dostać dzięki tym niewidzialnym czymś tam robaczkom. No ale też nie ma ich zbyt wiele. Dobra, shotgun. Chodź tu. Lepiej się oddalę. O... Widzę cię. Twój kamuflaż, kamuflaż jest za słaby. O, unik zrobił. A mam cię. <laughs> Nie ma. Umarłeś? Zdychaj. Padłeś, powstań, nie zdychaj. Oh my god, już coś na lewo mi zeskoczyło. Chciałem je splunąć, ale nie trafię. Grzeczny robaczek, grzeczny, siedź. Siedź tam. Zdychaj mi pod nogami. Jeszcze z któregoś więzienia wylatuje robaczek. Tylko nie mogę stwierdzić z którego dokładnie. Na pewno nie z tego. O! On przed chwilą żył, ale go zabili. Robaczki go zajebały. Jestem ciekawy, jaka była historia tego gościa.
O, coś tu leży. Na sedesie? Pamiętnik Luisa na sedesie? Hmm, dopisuję tutaj o jakichś pasożytach, które mogą kontrolować swoich... Właśnie, jak się nazywa taka osoba, która jest, przechowuje pasożyt? Nosiciel, o, właśnie. Tak, tam opisuję, tak, i że... Co? A, że nauka o pasożytach może opisywać działanie Las Plagas, czyli właśnie tego, co nam wszczepili dziwnego. Żyjątka i właśnie tego, który wychodzi z głów. Te robale to też jest rodzaj Las Plagas, tylko jakoś inaczej zmutowany. Nie mam pojęcia. Nie wiem, jak to w ogóle... Oni tego nawet nie wyjaśniają, jak oni to zrobili. Wiedzą, że jest tylko Plagas. A, i tutaj są przykłady y, pasożytów, które kontrolują w jakiś sposób y, zwierzęta. Tylko nie wiem, czy to jest udowodnione naukowo, czy one naprawdę istnieją, bo nigdy nie szukałem tego. Ale może, no to może i prawda jest. O, on się... Chodź tu. Słyszę cię. Jak tam oddychasz? Jesteś. O się. Mmm, będzie chciał mnie opluć. O ty dziadzie. Aż tyle mi życia zabrałeś? A, tak. Nie bawimy się w ten sposób. Tam jest. Jedyna droga ucieczki, czyli tędy, jest zablokowana, bo woda jest. Musimy wodę opuścić do niskiego poziomu. No, w zlewie leżał. Pamiętnik, notatki Luisa. Czekam na kolejne pasożyty. Zamknięte. Idziemy tędy. To na pewno jeszcze nie jest ostatnie słowo ze strony pasożytów. Uhu. Jeszcze będą chcieli mi dopaść. Ale ja się nie dam. Przed, nie. Przed przekręceniem rozejrzę się po terenie, bo tu był jakiś skarb. Jest? Lampka. Do lampki wkładamy te oczka, które z, z pasożytów zdobywamy.
Od razu się tym zajmę. Eee, zielone, czerwone i niebieskie. Chyba niebieskie jest najrzadsze. Od razu. Spuścimy wodę. I udamy się dalej. Mm, tędy. O nie! To kolejny z tych robaczków. Nie widzę cię. Widzę cię. Umieraj, wagonik. Co? Jeszcze jeden? Hej, za dużo was tutaj. Tam jest. Chodź, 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 chodź. <gasps> Nie, już myślałem, że naboi nie mam. Ile zostało mi? Eee, tam szesnaście chyba? Pfuh, nie ma się co martwić. Im więcej upgrade'ów, tym więcej amunicji będę miał zaraz. Bo szybciej będę ich zabijał. Dziady jedne, nie... Robaczki nie są takie złe jeszcze. Gorzej jak ten nadosów się nazbiera. Czy jakkolwiek oni ci mnisi się zwą. Widzę cię, robaczku. Chodź tu bliżej. Zapraszam. Chodź. Chodź, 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 chodź do mnie, chodź. Maksimum wpierdol dostaniesz. Widzę cię na suficie. Shit. Tu jest. A, pięknie cię trafiłem. Niewidzialność ci nie pomoże, ja mam magiczne obłoczka. Hmm. Jakby jednego było mało z tego, z tej wentylacji, czy cokolwiek to jest, rzut dla psów, jedzenia. Całą, całą masę tych klejnotów dostanę. Upewnię się, czy na przykład tu nie ma robaczka. Pusto, pusto. E, czysto. Ale jestem pewien, czy w następnym pomieszczeniu będzie spokój. Na razie nie. O, się... Gdzie on jest? Za mną. Tam jest. Idzie, idzie, idzie. Woda cię zdradza, wiesz?
Niewidzialne robaczki... Nie, czy one są niewidzialne w piątce? Ciężko mi jest stwierdzić, ale robaczki w piątce są znacznie bardziej... Cholernie bardziej cięższe do zabicia, bo trzeba im te żółte wypustki, czy te zielone takie kropki, trzeba im to rozwalić, a to jest na plecach. Znaczy na brzuchu mają taką jedną dużą, ale na plecach też mają ze dwie, trzy. I znacznie cięższe są do zabicia, te, te są prostsze, wystarczy shotguna kilka razy uderzyć. Eee, biegniemy! I to jest ostatnie. Eee, teraz! Eee, przebiegłem. Pusto. Mam nadzieję, że, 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 że żadnego klejnotu nie ominę. Hmm. No dobra, no, trudno, jak tam minę jeden velvet. Potem spinel. Nic się nie stanie. Hmm, półtorej godziny. Dobry czas. O, widzimy modły. Ich czarna msza. Najłatwiej jest ich zajebać, jak masz taki granat. Bardzo lubię ten, <laughs> bardzo lubię ten moment. Tylko trzeba dobrze wcelować. Stanąć trzeba tu. Oni cię nie widzą. I trzeba im rzucić granat. Większość zabiłem. Chyba. Nie chcę. Chcę na dół. Szybko trzeba zebrać wszystko. Zanim zginie. <gasps> Jeden ziom uciekł. O nie. O, Kochendo przeżył. Spadaj. Fuck. Zawsze musi twój kumpel robaczek się pojawić. E, ty, ty, ty. Ty, robaczku kochany, chodź, chodź, chodź. Nie macie. Ten z kluczem zwiał. Kurczę. Czasami taki peszek, że tamtemu udaje się uciec. Znaczy, on chyba miał klucz. Hmm. Chyba. Zaraz się okaże. Muszę najpierw na górę się dostać do merchanta, który z... uciekł tchórz. Witaj.
Welcome. Got some rare. What are you buying?
Hmm, lepiej sprzedam to.
What are you selling?
Ah.
Eee.
Thank you.
Nie, sprzedam tego bangla.
Is that all?
Nie wiem, może się da skombinować, ja jakoś nie znalazłem żadnych takich rzeczy.
Thank you.
Trzy sprzedam zielone, welwety wszystkie.
Is that all? Thank you. Is that all, stranger?
jedenaście spineli, wow.
Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying?
Brokena nie. Rifla wolę ulepszyć.
Is
Nie. Też ulepszę Brokena za to. Okej.
Thank you. Come back anytime.
Okay. Come back anytime. No ja też wrócę. Jak tylko będę miał pieniądze, albo ty byś miał coś ciekawego, nowego na sprzedaż. A nie te same stare gówna. To chyba tamte drzwi muszę otworzyć. Chyba. Hmm, merchant, ty sobie stoisz tutaj, a ja muszę na żyrandol znowu. Eś, głupi Leon. Jest, tu, tu są jakieś drzwi. Kolejna maska. No fajnie, że klejnotów nie mam nawet do jednej, żeby ją skończyć. A co dopiero druga. Dają mi jakieś maski bez klejnotów. Ciekawe, co się stało z tamtym gościem. Ej, no upartego tu mógłbym się cofnąć i tam go zabić. Przez kanały. Ale to nie ma sensu. Tam, o, nie opowiedziałem o tym pokoju. To jest taki pokój, na którym możemy sobie potrenować naszą celność broniami. Są dwa zestawy broni. Nie wiem, czy będę pokazywał. A zresztą pokażę, część z was może nie grała. Są dwa zestawy broni. Są bronie aż szybko strzelające i te bardziej takie potężniejsze. Tutaj jest pan Merchant, to oczywiście on nic nie sprzedaje. Tylko tam mówi, że taka gierka jest.
Welcome.
O. Rapid Fire albo Sniping. Ja wolę Rapid Fire. O, to jest nasz zestaw broni. Tak. Tyle. I nie tracimy tam tych e, broni, które zebraliśmy, bo jak wyjdziemy, zostaną nam oddane.